Wtedy będzie wasza. Idąc do naszego miasteczka biegowego, będziecie mijać strefę relaksu. W strefie relaksu także stoi ścianka, na której można się sfotografować, można sobie użyć takich specjalnych ramek z napisem 1 mila, biegi dzieci. Można także sfotografować się z czasem, które dzieci osiągnęły dzisiaj w czasie tych zawodów. To tak na pamiątkę, żebyście Państwo mieli, jeśli będziecie to wrzucać w media społecznościowe.
I start, i ruszyli, zaraz zbiegną się do pierwszego toru i pomkną. Jedno okrążenie, 400 metrów, będą je połykać sukcesywnie, ale wygra ten, który najlepiej rozegra ten wyścig taktycznie.
A o 14:45 dekoracja tych zawodników, którym dzisiaj poszło najlepiej. Namawiamy Państwa, żebyście Państwo zostali na tę dekorację. To jest bardzo przyjemny moment. A tymczasem obserwujemy, co się dzieje na torze. Za moment zawodnicy wejdą w ostatni zakręt. I widzimy na prowadzeniu zawodniczkę. Czy utrzyma to tempo? Czy wytrzyma do końca? Czy utrzyma tę, no już w tej chwili znaczącą przewagę? I proszę o głośny doping! Brawo, brawo, brawo!
Brawo, brawo, brawo! 455, ależ fenomenalny finisz. Zofia Tomczyk, Zosia, minuta 08:50. Świetny wynik Zofii Tomczyk, gratulujemy. Ona jest zwyciężczynią. Fenomenalny bieg.
Gratulacje dla tych zawodników, którzy zbliżają się do linii mety. Każdy w swoim tempie, każdy na miarę swoich możliwości. Gratulacje dla Was wszystkich, jesteście wspaniali!
I ostatnia seria, takie fioletowo-granatowe numery startowe. Wszyscy się już meldują, widać, że aż się palą do roboty, do tego, żeby wyruszyć się na swoją trasę, na swoje jedno okrążenie.
Niespełna 7 minut, około 7 minut do startu tej grupy. O 13:08 planowany start, 13:10 właściwie tutaj, więc jest 13 na zegarze, więc no, trzeba troszeczkę poczekać, żeby ewentualnych spóźnialskich dołączyć.